Jest z nami ksiądz Paweł.
Szczęść Boże!
Skąd do nas przyjechał?
Z Wrocławia.
Z Wrocławia. A z której parafii?
Z Serca Jezusowego.
O, to centrum można powiedzieć.
Można powiedzieć. To o wiele więcej niż e, tylko jeden pomysł, jak parafia. To oratorium, to duszpasterstwo, e, to miejsce animacji, troski o to, co dzieje się w całej inspektorii.
O, to pięknie. To duża odpowiedzialność na księdzu spoczywa.
Ale to nie na mnie, to też na wielu innych współbraciach.
Ale cieszy się ksiądz, że ma takich współbraci, a nie innych.
Tak. Cieszę się.
Bardzo się cieszymy. Czego życzy ksiądz Paweł Salezjanom z okazji rocznicy urodzin księdza Bosko?
Żeby byli podobni do księdza Bosko.
Bardzo ładnie. A jaki prezent dla księdza Bosko?
Cały ja!
Siostro, skąd siostra do nas przyjechała?
Z Dzierżoniowa.
Z Dzierżoniowa? A co tam siostra robi w Dzierżoniowie?
No, próbuję zbawiać siebie i, i pomagać innym.
A tak konkretnie?
Jestem tam przełożoną.
Yy, a co to za dzieło w Dzierżoniowie? Co tam jest?
Mamy przedszkole, oratorium codzienne, też mamy dom formacyjny, aspirantki, postulantki. Salezjanów współpracowników też oczywiście. No i mamy jednego księdza kapelana.
Bardzo dużo. O, to fajnie. Salezjanin, rozumiem?
Tak, wspaniały ksiądz Władysław.
O, pozdrawiamy księdza Władysława. Yy, siostro, a, a jaki siostra prezent przygotowała z okazji urodzin księdza Bosko dla niego?
Jeszcze rozważam. Może coś więcej oddać. E, może jakieś podanie misyjne?
O, gratulujemy odwagi siostrze. <laughs> Ksiądz przyjechał?
Z Chocianowa.
Gdzie to jest?
Niedaleko stąd, proszę księdza.
A co tam ksiądz robi?
Pracuję w duchu księdza Bosko.
O, bardzo ładnie. A konkretnie?
Konkretnie to jest sprawa z młodzie- praca z młodzieżą, jestem kierownikiem oratorium.
O, dobra. A proszę powiedzieć, yy, proszę księdza, yy, oratorium wasze, jaki pomysł ma na świętowanie urodzin księdza Bosko?
Zaczęliśmy świętowanie dwusetnej rocznicy urodzin księdza Bosko w naszym oratorium już trzydziestego pierwszego stycznia, kiedy urządziliśmy wielką festę w naszej parafii, zapraszając okoliczne parafie, nie tylko salezjańskie, a także diecezjalne. Uczciliśmy księdza Bosko poprzez uroczystą mszę świętą oraz wieczór chwały ku czci księdza Bosko.
Hmm?
Nadal przymierzamy się do, konkretne, do kolejnego wieczoru chwały w dzień urodzin księdza Bosko.
A jakiś prezent dla księdza Bosko? Taki duchowy?
Prezentem dla księdza Bosko jest nasza młodzież, która się codziennie uśmiecha, i salezjanie także.
Dzięki.
Uwaga, wszystkim śpiącym mieszkańcom miasta Lubina ogłaszamy, że właśnie idzie salezjańska przechadzka i ona idzie na urodziny świętego Jana. No dobra, to jeszcze może nie usłyszeliście nazwiska, ale wam przypomnimy. Idziemy na urodziny księdza.